Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, zagramy sobie w szachy. Niestety, ale czarnymi gram. Grając czarnymi mamy mniejsze szanse, żeby wygrać. Powolutku będziemy grali. Już tu mógłbym koniem przejść. Teraz pytanie, którym ruszyć? Czy tym? Czy tym? Koniem na pewno nie. Tutaj blokuję mu pozycję. Ale nie chciałbym... <clears throat> A tutaj nie ma żadnej pozycji zaś. A, nie wiem. Chociaż tutaj bym wybrał sobie z tej strony piony. A, dobra, zrobimy tak. Nie wiem, czy to błąd, czy nie. No ale teraz on zrobił błąd, bo mi oddał tutaj piona za darmo. Ja lubię takie gry. I postaramy się przedostać tutaj królówką, żeby mieć dostęp do króla. A przy okazji jeszcze tutaj dodatkowo mamy dostęp inny. Tylko pozycję sobie zablokowałem z królówki. Ale na razie niech będzie zablokowana. Mógłbym przeskoczyć dalej tutaj koniem, żeby trochę przepchać to wszystko, tak jego konie. O ile on się nie ruszy teraz tutaj w to miejsce. No, ruszył się. No, ale za bardzo też nie ma co zrobić z tym. Ja natomiast mam. Albo i nie mam. No na razie tutaj ma atak. W zasadzie może to wykorzystać. No ale to na razie i tak ja zbiję go i później zbiję go moim królem. Więc pewnie będzie się próbował przedostać na tę pozycję królówką. Mało czasu, żeby się zastanowić nad wszystkimi szczególnymi ruchami. No jedyne, co mi na razie przychodzi na myśl, to ruszyć yy, koniem. Także przeskakuję.
Wtedy mu zablokuję tą pozycję, tą pozycję mu zablokuję dodatkowo. Mógłbym spróbować go pogonić, na pewno mi zbije piona w tym wypadku. Także weźmiemy sobie tutaj. No i przejdziemy sobie na to miejsce gońcem. Zobaczymy, co on będzie robił, ale tutaj może ruszyć królówką. I to chyba będzie ten ruch, bo zeskoczyłem z tego miejsca i on teraz ma wolną przestrzeń. Tego zapomniałem, ale nie wykorzystał tej sytuacji na jego niekorzyść. W tym wypadku sobie odblokuję tą pozycję. Tylko nie wiem, czy najpierw użyć... Chociaż zbiję mu go. No tutaj na standardzie mogę sobie zbić. Wcześniej był mój goniec zagrożony, więc musiałem to zrobić. Dobra. No i znowu mi się czas skończy. Któreś miejsce przejść, ale tego nie mogę wykorzystać. Tego też nie. Jedynie co mógłbym cofnąć się nim do tyłu. Ale nic nie zrobię z tym koniem, bo jest ciągle osłonięty przez gońca. Co mogę zrobić, to jedynie przejść tutaj w miejsce królówką i czekać na rozwój sytuacji. Wtedy przejdę pionem do przodu. Będzie miał szacha od mojej królówki i będę mógł zbić jego gońca. O ile się nie zasłoni teraz, na przykład tutaj gońcem. Bo na jego miejscu to by był chyba najlepszy sposób na osłonę. O ile zauważył ten ruch. No nie zauważył. No i stracił sytuację. W takim wypadku go mogę zszachować. On mi może zbić w tym wypadku moją wieżę. Ale za bardzo się tym nie przejmuję, bo będę miał dwie figury do przodu. Mało czasu. <clears throat> Odblokuję sobie pozycję gońca, żeby spróbować tutaj go jakoś załatwić. Chociaż tutaj też by był, no nie za bardzo. Tutaj w tym miejscu by było najlepszym miejscem. No, ruszył tutaj pionem bardzo dobrze, bo osłonił sobie miejsce, chociaż i tak było osłonięte przez królówkę. No i co tutaj w tym miejscu powinienem zrobić? No standardowo bicie. I standardowo znowu bicie. No i szacha ma znowu. No i przechodzę w to miejsce. Jak się nie osłoni jakąś figurą, no to będzie lipa dla niego. O ile to zauważę. No i ma mata. Oj, to akurat był dosyć prosty meczyk. Zrobiłem znowu trzy błędy. Nie wiem, w którym miejscu. No, co prawda dużo czasu mi zajęło, żeby przeanalizować ruchy i tak dalej. Gdzieś są jakieś błędy, niestety ich nie sprawdzę, bo nie mam tej darmowej. No ale patrząc się na statystyki, szybkie szachy, chociaż to nie powiedziałbym, że szybkie dziesięć minut to jest tak w miarę taki czas. Chociaż chyba na piętnastominutówki będę musiał się przerzucić. No ale powoli do przodu idę do góry. No jestem ciekaw, na którym miejscu się zatrzymam, ale myślę, że to będzie tysiąc sto ileś. Teraz może bardzo dużo osób też się nowych loguje. Pewnie jeszcze kilka razy sobie będę grał w te szachy, ale z wami już się będę żegnał, także trzymajcie się ciepło, cześć. Oczywiście polecam zasubskrybować mój kanał, jeżeli wam się podoba, i polajkować film. Cześć.